Wiecie, że e, pracę wykonuję różne. Tak, metalowy nosek po prostu i podeszwa antyprzebiciowa, e, z tego co czytałem. Zaraz ubiorę. I teraz system jak w kolarskich butach, panie drogich. W dodatku, ej, ale to jest naprawdę fajne, taka sznurówka żyłkowa jakby, nie? Wygodne, miękkie, no i przewiewne, tak? Jednak. Widzicie, takie pieńki akurat niegroźne, bo buty sztywną mają podeszwę.
I widzowie, witam. Żeby skorzystać z kodu i wszystkich linków, które są w bio, należy pobrać oczywiście najpierw na urządzenie aplikację Temu, otworzyć ją. Tu mamy pasek wyszukiwania, kliknąć na niego, wpisać podany kod, w moim przypadku to jest D W T trzy dziewięć pięć siedem siedem i wciskamy lupkę, cyk. No i wyskakują Wam te produkty, które ja testowałem w długim filmie, wszystkie. Buty, kamera, kompresor, dron, koszulka i tak dalej.